Chodźcie, tchórze. <laughs> Poszli do Nogaju, zajebiście. Jak nasza tu kompozycja wygląda? 9, dobra, jeszcze 1000 piechoty z im zrobię. Niech mają. I teraz tak, 4000 kawalerii. Raz, dwa. Ludzie, ludzie, ja w ogóle nie obchodzi mnie, co wy tutaj do mnie piszecie. Ja wiem, no nowy władca, świetnie, nie? Zaspamujcie mi to wszystko bardziej, tak jakbym ja ogarniał bez spamowania minary i takich rzeczy. Niedzielni gracze są dyskryminowani przez tą grę. Uduszę się w tym szaliku, kurwa. Ale twardym trzeba być, nie miętkim. Aha, tych no, też sobie mogłem podstawić tą armię, no ale nieważne. Nie robię tego po prostu, nie mam zamiaru zmienić nawyków. Najpierw ważymy piwo, a potem myślimy, jak je wypić. Ja akurat w piciu piwa jestem doskonały, więc to nawet pasuje wszystko do siebie. No, padnam niestety z dyscypliną. Pff, ale lipa. Lipa tak zwana wystąpiła. I nie mam kasy, żeby dorekrutować. Ale to nic. Ta armia zostanie, ona ma kawalerię na podstawie, dorekrutuję sobie do tego tylko najemników piechotę i wybieramy swój cel w tej chwili. Nie wiem, co z tym permem. O, anektuje się w sumie. Chyba. Nie. Gdzie on jest? No tak, anektuje, ale bardzo pomału. Z jakiegoś powodu. Ile on? Tylko -1? Dziwne. Tylko -1 dyplomatycznych na to zużywam, dlatego to tyle trwa. No nie wiem, no dobra. Niech się dzieje co chce, że tak powiem. Lecimy z koksikiem. No dalej macie ten alians, ja wiem, ale moglibyście wypowiedzieć komuś wojnę, żebym ja mógł się w was wbić. Wy macie z Uzbekiem i z czymś tam, czymś tam. <clears throat> Zobaczę armię Nogaju i Krymu. I na tej pod 12 i 9 tysięcy to jest dużo. Krym. Krym na C. Kto oglądał, ten wie. 8-2. No Krym jest warzywem. Krym jest nikim. Zobaczmy, czy Polska nam pomoże.
Wycofamy go z... Co on tu kurwa robi? Aha, Pskowie, dobra. No, z wasalem też jest warto czasem improwować. Jeżeli to ma być taki wasal na dłużej, to ja improwuję relacje jak najbardziej. No i nie, co za kurwa figurant jebany. Gdzie jego armia? Mieli 80 tysięcy, a przejął cały gda. Normalnie rośnie nam tutaj potęga. Ja zauważyłem, że od starych patchów to Polska ginęła. Ja w życiu nie widziałem, żeby oni Commonwealtha stworzyli, a tutaj non stop, za każdym razem. Mamy Diplomatic Reputation. Aha, i nasz manpower jest niski. Gdyby nie dobra, to jakbym troszkę poczekał. Ja chcę mieć sojusznika, przynajmniej w tej wojnie, bez kitu. Więc poczekamy jeszcze. Dobra, czekam, faktycznie zwlekam, jebie się jak mały jaś. Przyznaję szczerze, ale znowu pierdolne wszystko na jedną kartę i będzie posprzątane. Ostatni raz w ten sposób zagrałem. Trzeba się wziąć za siebie, trzeba się odbudować i potem dopiero ruszyć z kopyta. Stracę 3 lata, ale zyskam 30. Zobaczycie. Jeszcze gdybym wiedział, na co ja patrzę. Co ja kurwa patrzę? Buntownicy. Ja mam, normalnie zacząłem mieć obsesję na punkcie buntowników. Wcześniej w ogóle nawet na to nie patrzyłem. Za 2 lata. Ja bym dał harsh treatment, jeśli będę mógł. Nie, 82 to nie. To nie dam. I za 2 lata. I to jest, no... Nie w pizdę, nie? Pięknie, no pewnie. No na chuj mi diplomatic power, przecież jest niepotrzebne. Ten cancel tego przejmowania Permu chyba był głupim pomysłem. Tak koniec końców też, tak BTW. Show superiority, czyli będziemy musieli wygrywać bitwy. Trzeba będzie się naprawdę, naprawdę spiąć dupę. Sibir. Sibir. To gdzieś tu jest. Chuj wie, gdzie to jest w zasadzie. Krym, no to wiadomo. Dukaty. Kiwa. Kiwa, Kiwa. Mam nadzieję, że jest małe. Tyle wam powiem na ten temat. Albo Golden Horde pocisnę. A co mi tam? Tyle już czekałem. A co? A co mi tam? No teraz tak, teraz się przyłączysz. Tak bym cię kurwa potrzebował teraz. Wsiury. Declare war. Take Bachmut. Czy jak to się tam nazywa. I tak to tam separatyści wybuchną. Ona ma Riazań. Ja jakbym... No dobrze, wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza. Declare war. Nie będę się bił z Nogajem jeszcze. A po co? Jak nie muszę. Nie muszę. Haha.
Protaktyki. Tamta nie dojdzie nawet. A, dojdzie, bo nie uciekamy. Dobrze. Zjemy ich sobie na śniadanie. Nie wezwiemy naszych prosojuszników. Przez co dostaniemy negatywne relacje z nimi i przez co pewnie jeszcze dłużej nie zgodzą się na walkę z Nogajem, no ale już pal to licho. No i tutaj nasz Psków niech sobie tam siedzi, niech sobie tam pomału kupuje. A ja to przejmę wszystko naraz, jednym zamachem. Na fort pójdzie 12. Ja nie wystawiam do siege'a. Attach siege to się nazywa? Ja przycisku D nie mam zamiaru używać w tej chwili. Nie będę tego robił. No, wybuchli w idealnym momencie. A że nie mogłoby tak wybuchnąć trochę mniej? Tak 10 tysięcy na przykład? Tylko kurwa od razu 30 musi wybuchać? Naprawdę? Szkoda, że nie 100. Od razu by 100 wybuchło, zajęliby mi kraj i w ogóle mógłbym wyłączyć grę. I oszczędziliby mój czas i swój czas. Skitu, nie? Się kurwa nie wygrzebie, nie? Z tego gówna. Wezmę pożyczkę od razu, bo to... Jaką technologię mam? Administracyjną. Nie. Hajs jest tu. Na tym chciałbym zakończyć fazę pierdolenia się. Tylko żeby nie wjechali we mnie, nie wjechali mi w tę armię niepotrzebnie. Nie chciałbym mówić za blisko do mikrofonu, żeby nie było jaj. Poczta się spisała i Gnil był, ale tylko z szalikiem. Dobra. Sytuacja z Golden Hordą jest opanowana. 35% Warscore'a. Oczywiście, że prestiż. Kurwa, nigdy bym nie kliknął prestiżu, no naprawdę. Ale jestem tak zgnębiony, że aż mi się samemu siebie szkoda. Więc kij w ten prestiż. Gdzie ci buntownicy? Może ktoś mi powiedzieć, gdzie oni poszli? Znowu dopiero będę oglądał w trakcie montażu i dopiero będę widział, jakie to są absurdy, nie? Co tu wychodzi, jak mi po prostu wszystko sprzed nosa spieprza. Jakie to jest śmieszne, to no śmieszne. No powiedzmy, że to jest śmieszne, no. Dobra, lecimy sobie tutaj, odbijmy sobie tę prowincję. Bo są nam potrzebne. Są nam potrzebne bardzo, bardzo.
Pozwólcie, że zrobię sobie minutkę przerwy. Jestem zaplątany w to wszystko. Ja pierdolę, kurwa, wszystko mi... Oj, powiem wam, szalik robi robotę, aż mi się tyłek spocił. No, ale panowie, musicie mi wybaczyć. Panowie, panie, musicie mi wybaczyć za tą krótką przerwę. Jak się pije piwo z wiadra, no to czasami potrzeba skorzystania z wiadomego miejsca jest tak mocna, że no nie da się jej oprzeć. A że ja mam problem z podzielnością uwagi ostatnio, to wolałbym ją skupiać tylko i wyłącznie na dwóch rzeczach, czyli na grze i na jej komentowaniu. Tak. Mam taką dziurę w głowie, nie? Ona jest wielkości pięści, o, i ona jest w mojej głowie tutaj i chyba ta dziura pochłonęła informacje na temat mojej rozgrywki. <laughs> Ale zrobimy sobie szybkiego refresha i będzie w porządku. Dobra, żartuję, żartuję, bez przesady. Dobrze te słuchawki założone? Oczywiście, że nie. Ale zrobię sobie szybkiego refresha, pach, pach, pach. Jest, wszystko już wiem, tutaj okupujemy, tutaj buntownicy, którzy znikli gdzieś w niewyjaśnionych okolicznościach. Armia Riazaniu, która jest do pociśnięcia, to muszę to zrobić natychmiast. Olać tą prowincję, wiem, że ona by... Dobra, nie, nie olać. Poczekam już, bo ona i tak zejdzie w sekundę. Dogonić armię Riazaniu, przejąć Riazań, nabić do końca Warscore. I... Riazań bym sobie wziął, to są bogate prowincje, przynajmniej jedna z nich była dosyć bogata, z tego co pamiętam. Dobra, ta armia idzie za tą armią. Ta armia idzie tutaj. Ja nie wyobrażam sobie grać na multiku, jakbym wszystko musiał w czasie rzeczywistym zrobić, to ja bym chyba przekręcił. Nie, zrobiłbym. Gdybym doszedł do wprawy, gdybym wiedział, że muszę faktycznie, wyrobiłbym sobie jakieś takie nowe nawyki, pewnie bym to zrobił, ale to już nie dawałoby mi takiej przyjemności z grania. To takie bezsensowne napinanie się. To jest jedna armia, czy nie? Czy tu... Ha, bo tu jest attached to this unit i dlatego chodzą te wsiórki za mną. A to w sumie działa nawet nieźle, muszę przyznać. Myślałem, że to jest zbugowane. Nawet z tego nie korzystałem. Nie widziałem, żeby ktoś z tego kiedykolwiek korzystał. Dobra. Ale jednak działa. Chodzili moje pieski za mną. O, oni nawet mają ikonę psa. Widzicie? Wszystko się zgadza. Normalnie. Nie, nie, nie. To jest mój koronny, kurczę, wasal. Gorsza sprawa, że no będę musiał go anektować z tego względu, żeby przejąć tę prowincję dla... Chociaż w sumie... Chyba żebym... No, zobaczymy jeszcze. Ale nie, no. Kurczę, normalnie mam problemy z podejmowaniem decyzji, nie? Dobra, to bierzemy.
Naprawdę, kurwa. Muszę zamknąć okno. Wybaczcie. Ja pierdolę, wszędzie mam kable, kurwa. Kurwy syny jebane w sobotę nawet kurwa nie potrafią być cicho do kurwy nędzy. Kiedy ja mam pracować do chuja? Wszyscy się kurwa tłuką, coś chcą ode mnie. Do chuja ps. Także wybaczcie, wracamy już do rozgrywki. Mam nadzieję, że ten nieprzyjemny dźwięk przestał wam przeszkadzać. 100%. Na co ja czekam? Na co ja czekam? Ciekawe, czy jest... Dobra. Zobaczmy, jakiego mamy tego hera. Olać to. Olać to. Na stratę prestiżu mnie nie stać. Pff, nie. Miałeś pisować. Cały Riazań weźmiemy. Z Golden Hordy to, to, to i... No dużo nam chcą oddać. O kurczę. Świetnie. Świetnie. Hajs. Dawać hajs. Pięknie. To jest fantastyczne. 33 Aggressive Expansion. No, niech będzie. Ja już nie mam tu na co czekać. Ja się nie będę bawił. Jeżeli się będę bawił w nieskończoność, to po prostu nic nie osiągnę. Teraz powiedzcie mi, ile mam. Zero War Exhaustion. Od razu, od razu korujemy. Tą. Na początek tą. To najdroższe. Nie, wszystkie mogę. Co? Coś mi się musiało przywiesić delikatnie i dlatego nie były wszystkie podświetlone od początku, ale fajnie, wszystkie mogłem skorować. Bardzo mnie to cieszy. Najemników muszę skasować. Nie ma innego wyjścia. Chodźcie, najemnicy. Pięknie. I plus 7. No, jest ładnie. Ja tu muszę. Ja wiem, że tu są dwa forty razem w tej chwili. I tu są dwa forty razem. Na razie ich nie będę ruszał. Będę miał pieniądze. Przestawię te forty, zburzę w jednym miejscu i wybuduję w innym, tak. To jest mniej więcej to, o co mi chodziło. Ale ja nie mam kasy, ja w ogóle jestem na pożyczkach, ale ja tutaj muszę postawić fort. Tak, tutaj. On obejmie najwięcej prowincji. Tutaj muszę postawić fort, żeby przypadkiem no, nie znaleźć się w tak zwanej głębokiej dupie.
A ja mam tendencję do znajdowania się w głębokiej dupie z tego względu, że no widzicie, jestem nieuważny i nieskoncentrowany. Więc to jak najbardziej jest mi potrzebne i może uratować moją skórę. 20%. No nie, no to jest fajnie, jest fajnie. 13 lat. Na razie nic mi nie będzie wybuchać. Mam armię w końcu. Mam manpower. Jest świetlana przyszłość przede mną. Straciłem 20 lat, tak bez mała 20 lat. Ja znam takich, którzy już by ucięli pół Nogaju, a o Nowogrodzie by zapomnieli, że w ogóle walczyli z czymś takim. Znam takich. Wiem, że się tak da. A Nowogród będzie naszym kolejnym celem. O, i zaraz Perm będzie nasz. Też piękna sprawa. Weźmiemy sobie ich piechotę, nawet nie będzie mało, 5000, 1000, fajnie. Będziemy mieć dwie jednostki w miarę takie w gotowości. Na razie będzie 10-4, ostatecznie jak wynajdę działa mniej więcej, to będę robił coś pod 10 lub 12, 4, 4 na początku, a potem co mniej więcej naście lat będę dokładał po kilka dział do każdego staka. Mniej więcej taka jest taktyka. Kurczę, naprawdę jest parno, ludzie, nie? Jeszcze musiałem okno zamknąć przez tego cwela jebanego. Skurwysyny, pedały jebane. Wybaczcie mi, ale jest sobota, 8 wieczorem i koleś napierdala piłą, nie? Na całą ulicę, kurwa. I tak jest non-stop. No ale to w sumie nie będę was tym zadręczał. Wystarczy, że musieliście tego słuchać. Na 20 lat. Na 20 lat miałbym zboostowany, kurczę, tax modifier. Oczywiście, że tak. Ja teraz to jest, normalnie bym tego nie wziął, ale mam dużo legitimacy, a nie mam pieniędzy, więc to jest dobre. Poczekamy, aż to się doanektuje. Dobra. Okej, perfekt. Złożymy sobie te armię razem, tu elegancko. Czy ja to wybudowałem, ten fort tutaj? Panowie, powiedzcie mi. Oczywiście, że tak. Dobrze. Najpierw myśli, potem robi. Bierzemy adminkę i właśnie, to jest piękne. Dzięki temu, że mam militarną i nie muszę tam administratywnych brać, to będę miał drugą. Właśnie wezmę już administratywne. A, mogę tak powiedzieć, administratywna, nie? Administratywna. A, mam taką nadzieję. Czasem moje zamebienie mnie przeraża. Mam taką nadzieję, że będę mógł i Co ja mówiłem? Nic, nie, nieważne. W ogóle daj, szalik jest trefny, nie, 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 nie polecam. Dobra, leci. W ogóle gra napierdala na czwórce, nic się nie dzieje. Więc napiję się z wiadra. No, jeszcze nam trochę zostało, wam powiem. Mój stoper jest całkiem niezły, muszę przyznać. Robi robotę. Więc tak. Przyjrzyjmy się sytuacji. Od razu Nowogród, Declare War. I Polska się przyłączy. Więc tą wojnę wypowiadam. Aha, nie mamy casus belli. Tylko jak się nam sfabrykuje claim, tylko muszę wybrać odpowiednią prowincję. 12 developmentu. Dobra, czy to. Dobra, sfabrykujemy tutaj. Wladoga. Ładoga. Convert actions. Okej. Tylko sfabrykujemy claima, wypowiadamy im wojnę, już bez pardonu, już nie będę patrzył na nic. Jeżeli Polska się przyłącza, to ja tą wojnę po prostu wygram. Zobaczmy na pożyczki, szybciorem. Niech gra leci oczywiście. Ja się będę starał włączać grę jak tylko będę mógł najczęściej. Dobra, nie ona sobie będzie. <clears throat> Sorry. Jakieś gówniaki. Provincial Unrest. Ja bym w ogóle, co ja lubię robić, ale i zrobiłbym to. Ale już za dużo czasu straciłem. To ja bym tu przeleciał od góry do dołu i zmniejszył im wszystkim autonomię i bym wyciął te bunty, które się pojawią. No, to by mi zajęło kilka lat, ale zwiększyłoby moje dochody na dłuższym okresie czasu, ale w tej chwili tego nie będę robił. Skończę się fabrykować claim i idę napierdalać. W ogóle Livonian Orderze, powiedz mi, może Livonian bym pocisnął? Czemu nie? Nie mam casus belli, ale co za taki Livonian Order? Jemu też sfabrykujemy claima, na co ja w ogóle czekam? Nie wiem na jaką prowincję. Obojętne, bo i tak to będę. Rewal, Newa. Okej. Że teraz to nawet nie wiem, co mam atakować najpierw, no bo wojna z Nowogrodem. Tak, zaatakuję Nowogród, wezmę sobie, co będę chciał. Wezmę do tego Polskę, a potem zaatakuję Livonian Order i już tej Polski nie wezmę. Tak, bo z Livonian Orderem sobie dam radę nawet z czunkami, które mi zostaną. Zobaczmy na agresywną ekspansję, jaką mamy.
Minus 4, 0 oczywiście. 5. Noga i trochę. Golden Horda wiadomo. Nie jest jeszcze źle. Zobaczymy w wojnie z Nowogrodem. Ale Nowogród jest na takim wypizdowie, że też raczej nie dostanę tej agresywnej ekspansji na ryj za dużo, a ma development mały w tych prowincjach, więc nie mam się czym przejmować, absolutnie. Na Livonian pewnie mi trochę pojedzie po moich statach, ale po prostu, no, przejeżdżamy przez Nowogród. 52% fabrykowania claim. No i pięknie, skorowały się mi prowincje. Pięknie, pięknie po prostu. Plus 8 przychodu z 28 tysiącami armii. Manpower już w końcu mam ponad połowę, 26 tysięcy. Też mnie to bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Szkoda, że nie mam dział. To armie by wyglądały jakoś. Technologia militarna. Na szóstym poziomie. O, jest, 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 jest. Musimy ją wziąć. Czyli jeszcze ten jeden poziom musimy wziąć i dopiero wtedy będziemy rozwijać tamte militarne idee. To nic, że wziąłem. Mógłbym mieć szybciej. Tak, wziąłem tamtą ideę, dobra, ale zawsze jest przede wszystkim, że jesteśmy western nacją. Zawsze mamy te minus 5, 10%. No to jest fajne, nie? To nie ma co, jeżeli nie jesteśmy dużo w plecy, to jednak te parę procent przy każdym levelu oszczędźmy te, nie wiem, 50 punktów i przy 10 levelach to się robi 500, no. Ja wiem, tak wygląda, ja gram na lenia, a tutaj z drugiej strony oszczędzam po 5 punktów. No ale widzicie, no ja na jednej rzeczy oszczędzam, na drugiej bezmyślnie tracę, no. Cóż, każdy ma swój styl, jak tam mówią. Pad, bidny. O, BD Relation na +1. Pięknie, po prostu. Magnifique, magnifique. Chciałbym to skończyć, szczerze. Chciałbym to skończyć, zanim zaatakuję Nowogród, ale nie zrobię tego. Nie ma takiej opcji. Tracenie czasu w tej chwili, głupie. Zatrzymaj się. To mnie dziwi w ogóle. Ciekawe, ile stracę przychodu na tym. Także tak, ja mam szóstą, Nowogród ma szóstą, Szwecja ma siódmą, oczywiście, że tak. Bo jest Western Nationem i już ma działa, ale znając bota, to pewnie nie będzie miał tych dział za wiele. Tutaj mamy szóstą, szóstą, szóstą. Siódma myślę, że to... O, nawet Austria ma szóstą tylko. Serio? A Szwecja akurat, która z koło mnie ma siódmą? No dobra, no to tam Francja, Anglia, no. Bez kitu, nie? Co tu się dzieje? Dobra, lecimy z tym koksem. Nie, nie będę skąpił, ja od razu tych najemników zrobię. I tak będą potrzebni. Już powinienem ich w sumie zrobić, zanim się ten claim sfabrykował. Tutaj dwóch. Tu jeszcze jeden. Żadnej jazdy.
Nie mam dużo tej jazdy, mógłbym mieć więcej w tych skakach, jeżeli się opieram w ten sposób. Potem można ewentualnie to jakoś połączyć, jakoś pokombinować z tym, ale niech będzie na razie w ten sposób. Nie mam dowódców. Dowódca jest mi potrzebny. Zobaczmy, czy ten mój 5-3-1. No jak ty padniesz, to będzie jeszcze gorzej. Jakbym zrzucił fokus ogólnie? Jedyne, czego potrzebuję, to siódmej. Potem już nie będę raszował. Nie wiem, zrzucił ten fokus. Dobra, jeszcze nie. Ale jest koncepcja taka.